Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na horoskopie tygodniowym od 21 do 27 lipca 2025. Ten tydzień będzie intensywnym tygodniem pod kątem zjawisk astrologicznych. Będziemy mieli bardzo wiele tranzytów planet, które będą wpływały na nas wszystkich kolektywnie. Natomiast przede wszystkim tranzyt, który miał miejsce w zeszłym tygodniu, a mianowicie retrogradacja Merkurego, która przeciągnie się w czasie, ale najsilniej będzie odczuwana przez pierwsze 3 tygodnie, więc zeszły tydzień, ten tydzień i jeszcze kolejny tydzień będziemy silnie odczuwać retrogradację Merkurego. Retrogradacja to jest ruch wsteczny. Kiedy planeta się cofa, wcale nie jest słabsza. Ona silniej oddziałuje na nas wewnątrz, na nas od zewnątrz, ale na nas wewnątrz zwłaszcza. Zewnętrzne te symptomy będziemy widzieli w postaci sytuacji, które będą przychodziły, ale wewnątrz będziemy czuć bardzo silnie taki powrót przeszłości. Pojawią się również i osoby, które będą wracały, bo to już widzę po kartach Tarota. Za chwilkę przejdziemy sobie do kart Tarota, kart Mistycznego Kipera. Na koniec naszego spotkania wyciągniemy sobie karty anielskie, żeby zobaczyć, jakie odpowiedzi mają dla Was na ten tydzień anioły. Zapraszam Was oczywiście też na czytania prywatne. Pracuję w tym tygodniu, jestem dostępna, więc możemy spotkać się w przestrzeni online. Ja prowadzę konsultacje w gabinecie online w wariancie półgodzinnym lub 60-minutowym. W tym tygodniu okres oczekiwania na czytanie nagrane jest przyspieszony, są to 3 dni, więc czytania karmiczne przede wszystkim. Zbliżamy się do tego 8 miesiąca, najbardziej karmicznego w całym roku. Ósemka, karma czy sukces. Więc zapraszam Was na czytania karmiczne, lekcje i długi karmiczne. W tym czytaniu sprawdzamy Waszą karmę rodową. Sprawdzamy, jakie lekcje macie do przerobienia w tym życiu, jakie lekcje wracają do Was i wracać będą. I są to lekcje sprzed 8 lat, sprzed 7 lat, bo o tym mówi Uran, a 23 mamy energię Urana, która działa, więc mamy sekstyl Słońca i Urana 23 lipca. Uran to szok, niespodzianki, bardzo często nagłe, nieoczekiwane zmiany. I tutaj zaczynamy sobie wiadomością z kart Tarota, karta Koła Fortuny. Koło Fortuny mówi o tym, że coś nagle się zmienia, coś nagle się odblokowuje i to jest właśnie ten Uran. Uran zarządza znakiem zodiaku Wodnik. Więc myślę, że dla wodników na pewno będzie dużo takich nieoczekiwanych zmian. Mogą się pojawić sytuacje z przeszłości, ale przede wszystkim Koło Fortuny mówi o drodze, podróży, może mówić i o wielkiej wygranej, może mówić o wygranej w grach losowych. Fortuna kołem się toczy. Wpiszcie w komentarzu słowo koło fortuny, jeżeli chcecie, żeby ten przekaz do Was dotarł. Ja kartę koła fortuny uważam za jedną z lepszych kart w tarocie, bo ona zawsze zmienia bieg zdarzeń. Zawsze, gdy mamy takie wrażenie, że to życie się toczy, toczy powoli, To tutaj nagle te energie przyspieszają, nagle coś się zmienia i widzę bardzo pozytywne sytuacje, przede wszystkim dla kobiet, bardzo pozytywne zmiany, koniec opóźnień w pewnych aspektach. Widzę tutaj kartę cesarzowej, więc widzę kobietę, która jest spełniona, zadowolona, której odblokowuje się sytuacja finansowa, odblokowuje się jakiś projekt lub pojawia się nowy projekt w tym tygodniu. Po kartach też widzę, że odnawiają się pewne projekty. 23 mamy też kwadraturę Wenus i Marsa. Tu bym uważała, zwłaszcza na energię manipulacji, kłamstwa. Jest tu jakiś cwaniaczek pokazany, który zechce oszukać i jeszcze się z tego będzie cieszył. Zobaczcie, nie wiem, czy tu będzie widać tą kartę dokładnie, bo odbija mi się światło, więc mam nadzieję, że tutaj będzie dla Was widoczna. Oszust, który gdzieś w internecie, uważajcie na wszelkiego rodzaju oszustwo, wyślij mi swój numer telefonu, bo potrzebuję się pilnie z Tobą skontaktować. Też takie coś poczułam. Oszustwo w internecie. Oszustwo właśnie może być na przelew BLIK, może być telefon gdzieś jakiś z banku, jakieś takie właśnie oszustwo może być osób, ale może być też instytucji, uważałabym. Też widzę, że ktoś nie dostrzegał jakichś kłamstw w związku, gdzie partner ma problem z hazardem, z uzależnieniem, zwłaszcza alkoholowym. Niedostrzeganie w czwórce kielichów jest pokazane niedostrzeganie czegoś, co dzieje się u nas w domu. Niedostrzeganie czegoś, co dzieje się w emocjach. Więc jeżeli macie stałe związki, zwracajcie uwagę na to, żeby gdzieś na szczegóły przykładać właśnie swoją uwagę. Szczegóły. Szczegóły, więc możecie zobaczyć coś w telefonie partnera, możecie zobaczyć coś w komputerze partnera, możecie zobaczyć coś, jakieś pismo, też widzę. Dopytajmy kart mistycznego Kipera, co to może być, bo tutaj też dla osób, które są singlami, to jest niedostrzeganie jakiejś magicznej szansy. Jest pokazane coś takiego, co może być intratne, a ktoś tego nie dostrzega. Uwaga na wszelkiego rodzaju kradzieże przede wszystkim. Ktoś próbuje okraść i zmanipulować. Uwaga na zostawienie telefonu, portfela. Ale uwaga też na jakieś straty materialne przez ludzi. Mamy osobę z sądownictwa. Uważajcie, jeżeli ktoś próbuje właśnie z wami podpisać jakąś umowę i też gdzieś macie w intuicji, że to jest nie tak. I tutaj ta osoba z sądownictwa o tym mówi. Uwaga na sprawy notarialne, na podpisywanie umów u notariuszy. No, nie jest to korzystny czas, tym bardziej, że mamy też energię Plutona pod koniec tygodnia. 25 mamy opozycję Pluton-Słońce, więc ja bym tutaj uważała, moi kochani.
No i przede wszystkim hazard. Hazard to nie jest to, co jest dobre. Cesarzowa, a zaraz obok pokazany jest cesarz, więc piękny związek. Jest możliwość poznania bratniej duszy dla singli, to takiej konkretnej. Zresztą Wenus to planeta miłości, więc też uważajcie, żebyście na portalu randkowym nie poznały jakiegoś z tamtą kartą oszusta. A tutaj jest szansa na stworzenie konkretnego, pięknego związku. Cesarz i cesarzowa. Dla innych cesarz i cesarzowa pośrodku kapłanka mówi o tym, że coś was dzieli. Może być ukryta osoba w relacji. Też dla jednego łapcie swoje przekazy. Nie każdy przekaz rezonuje z każdym. Tak naprawdę myślę, że cesarzowa jest pokazana dla kobiet, gdzie jest piękna energia finansów, dostatku, wszystkiego tego, czego tak naprawdę pragniecie. Dla kobiet jest pora działania, jeżeli prowadzicie własną działalność gospodarczą. Jest pora na nowe kontrakty, kontakty, a dla mężczyzn również plan, dyscyplina, zorganizowanie, zorganizowanie może jakiegoś eventu, zorganizowanie może jakiegoś spotkania. W każdym razie cesarz mówi o logice, dyscyplinie, determinacji. I w takiej energii możecie wy być, kochani panowie. Jest też spełnienie życzenia dla kogoś pokazane, dziewiątka kielichów, a więc komuś się spełnia jakieś życzenie, komuś się spełnia jakieś marzenie i myślę, że może to dotyczyć albo podróży, gdzieś jakiejś podróży w słoneczne miejsce, albo może to dotyczyć odblokowania finansów, może to dotyczyć dostania jakiejś pożyczki, kredytu, bo tutaj jest karta rozsądnego zaciągnięcia kredytu. Dla innych spłacenia długu, dla innych działalności charytatywnych, dzielenia się swoim dostatkiem z osobami, które mają mniej. Więc jak najbardziej, ale ta karta też mówi, dobro wraca dobrem. Wspaniale. No a jeżeli chodzi o cofającego się Merkurego, to i wracają osoby z przeszłości. Ktoś, z kim długo nie mieliście kontaktu, może to świadczyć o relacji romantycznej ta karta, o przyjaciółce, przyjacielu. Ktoś będzie chciał wracać, ktoś będzie chciał wyjaśniać, ktoś będzie chciał odnawiać ten kielich miłości. Przebaczenie w stałych związkach jest pokazane. Koniec trudności. Ktoś komuś też prezent może dać, też takie coś widzę, ale jest jakiś nowy pomysł dla innych na ratowanie związku. Dla jeszcze innych wraca osoba, która gdzieś wcześniej znikała, a teraz ma nowy pomysł i chce do Was wrócić. Dla kogo jest ten przekaz? Wpiszcie w komentarzu dwójka kielichów, no bo ktoś jest ewidentnie, kto czeka na tego partnera. Kiedy się odezwie? Kiedy da znać? Jesteście już zmęczeni, że ta osoba ciągnie tak długo tą sytuację, nie może się zdecydować, dajecie jej więcej czasu, wiecznie więcej czasu na podjęcie decyzji, a tu tak naprawdę tej decyzji nie widać. Czwórka mieczy mówi też o tym, że niektórzy mają potrzebę wakacji, potrzebę odpoczynku, zwłaszcza przy tym słoneczku, tak? Chcecie, żeby już nadszedł czas waszego urlopu, już nadszedł czas, kiedy macie energię i siłę po tym, jak wygrzejecie się na słonku, jak odpoczniecie na słonku.
No ale czwórka mieczy też mówi o medytacji. Bardzo ładnie pokazana medytacja. Bardzo ładnie pokazana joga. Widzę, że ktoś idzie na jogę. Ja też w tym tygodniu się wybieram, więc zdecydowanie ja przyjmuję to przesłanie. Konflikt z kimś. Konflikt z kimś z przeszłości. Konflikt o przeszłość. Co wydarzyło się w maju? Dla kogoś to poczułam, że silnie zarezonuje. Co za znaczny konflikt był w waszym życiu w maju, bo to wraca. To tutaj wraca w tym tygodniu. Widzę też kobietę spod trygonu ognia. Spojrzałam na trygon powietrza, wiecie, bliźnięta waga wodnik, ale najpierw o tej kobiecie. Baran, lew, strzelec. Kobieta, która ma bardzo dobry tydzień. Upiększa coś, prezentuje swoje usługi, prezentuje siebie. Dla tej kobiety jest pokazana jakaś wygrana sytuacja w tym tygodniu. Dla Was, jeżeli macie takie osoby w bliskim otoczeniu, to właśnie ten trygon ognia, baran, lew, strzelec będzie pomocną kobietą w tym tygodniu. Taka kobieta Wam coś pomoże, w czymś pomoże, coś podpowie, pozwoli Wam na rozwiązanie jakiejś sytuacji, czy pozwoli Wam coś takiego zainicjować, co u Was wzmocni poczucie asertywności. Coś dzisiaj mi tak opornie idzie wysławianie się. Nagrywałam to czytanie chyba z 3 razy, podchodziłam do niego i tak cały czas gdzieś coś było, gdzie nie mogłam tego nagrać, więc coś Was też może odciągać. Szatukit i sodalit, kryształy, które wspomagają czakrę gardła. Zobaczmy, jaki kryształ i przesłanie anielskie pokażą nam karty na ten tydzień 21-27 lipca. Ale widzę jakieś sprawy sądowe też, urzędowe, może dotacyjne dla innych. Cyjanit. Znajdź czas na zadbanie o siebie. Dbanie o siebie jest w tej chwili niezbędne. Przy tej czwórce mieczy macie wyczerpanie psychiczne, co niektórzy. Macie zmęczenie, macie... Też niektórzy mają przeciąganie jakiejś decyzji cały czas. Zbytnia analiza. Zbyt dużo analizujecie. Udajecie co niektórzy, że problem nie istnieje. Ktoś zamiata jakieś problemy pod dywan i te problemy mogą rosnąć, rosnąć i rosnąć. Siódemka buław. Mamy jakąś kłótnię. Mamy podkładanie kłód pod nogi, zwłaszcza w pracy. Widzę tu osoby w pracy zawodowo, które podkładają kłody pod nogi. Wiecie, dla innych ta karta nawet może mówić o osobie, która gdzieś rzuca złe słowo, może i ma do czynienia z narzędziami magicznymi. Są też takie osoby, widzę po klientach u mnie w gabinecie.
Ktoś ma zablokowaną czakrę serca. Gdzieś macie zablokowane serce. Ktoś Wam wbił tą buławę w serce. No ale też ktoś zrobi taki atak energetyczny, gdzie tak w Wasze serduszko uderzy, że trzeba będzie powiedzieć prawdę. Być szczerym, odważnym i powiedzieć prawdę. Rycerz prawdy. Bądź odważny, szczery. Powiedz prawdę. Powiedz to, co Ci na sercu leży. As buław. Nowe pomysły, nowe inicjatywy, nowe projekty, nowe relacje, też takie romantyczne, ale bardziej skupione na tej fizyczności. As buław mówi, mam jakąś wspaniałą szansę i okazję. Jeżeli macie dzieci, może dziecko pokazać swoje zdolności do jakiejś nowej pasji. Jest też kobieta, o której na początku zaczęłam mówić, bliźnięta waga wodnik. Kobieta ta odcina się od sytuacji ludzi, którzy jej nie służą. Mówi, koniec, ja nie będę uczestniczyć w dramatach, ja nie będę uczestniczyć w melodramatach i idę po swoje, walczę o swoje, skupiam się na pracy, skupiam się na karierze, skupiam się na biznesie, a nie na tym, co mnie nie dotyczy tak naprawdę. Odcina też jakieś osoby, od których ma zobowiązania, ale też jakieś zobowiązania, kochani, są pokazane na ten tydzień dla Was. Dla jednych myślę, że to będą zobowiązania finansowe. Dla innych będą to zobowiązania, ktoś przyjdzie, żeby przysługę chcieć uzyskać od Was, bo daliście komuś słowo. Mamy kartę utalentowania. Ktoś dostrzeże czyjś talent w tej jedynce buław zdecydowanie. I to jest piękne. Ujawnienie się jakiegoś talentu, ujawnienie waszego być może talentu, waszej usługi, waszego daru, ujawnienie się talentu u waszej bliskiej osoby. Nieustraszenie, pewność siebie. No ja myślę, że tutaj 24 mamy trygon Saturn-Słońce. No a Saturn to planeta silnie karmiczna. Jeżeli robicie coś od serca, pokazujecie swoje dary, talenty, słuchajcie, mogą zostać ukazane. Więc gdzieś w sieci jest pokazane rozpoznanie dla kogoś, po prostu. I to jest piękne. Dla innych jest pokazana karta wsparcia, więc macie wsparcie w tym tygodniu w związku. I związki, które wspierają się, dwie osoby, które się wspierają. Może to być ten cesarz i cesarzowa. <clears throat> Mamy też ból z przeszłości, traumy z przeszłości, które wracają. Do kogoś wraca poczucie straty, do kogoś wraca poczucie zranienia, do kogoś wraca poczucie jakiegoś ogromnego bólu, który był zadany w przeszłości, który z czasem jest leczony, ale on wraca. Strata kogoś, strata czegoś, zdrada, kłamstwo, oszustwo.
To wraca. Są też osoby, które cały czas żyją w przeszłości, żyją przeszłością, mimo że związki się zakończyły, czy zakończyć powinny. Ciągniecie je jeszcze w myślach, ciągniecie je w mowie. Ktoś tu opowiada o ekspartnerze, opowiada o tym, co było. A co było, a nie jest, kochani, nie pisze się w rejestr. Myślę, że to warte jest zaznaczenia. Jest też jakiś strateg, osoba, która planuje. Myślę, że trygon Ziemi, byk, panna, koziorożec. Planowanie. Poczekanie na idealny moment. Ktoś już miał jakąś decyzję podjąć w tym tygodniu, ale jeszcze czeka. I to jest dobra akurat, to jest akurat bardzo dobra energia, bo tutaj jest planowanie, poczekanie, zastanowienie się, ulepszenie strategii, może ulepszenie biznesplanu. Dla każdego coś innego. Czuję, że jeszcze trygon wody powinnam sięgnąć. Poradź się eksperta. Potrzeba więcej informacji. Skontaktuj się z kimś biegłym w tej dziedzinie. Może notariusz, może coach, może terapeuta, może radca prawny, może notariusz, tak jak jest to pokazane tutaj. Może przyjaciółka doradzi, a może czytanie prywatne, gdzie rozwieje Wasze wątpliwości ktoś w postaci właśnie osoby, która widzi i czuje więcej. Zapraszam do siebie. Otwórzcie się na przyjmowanie. Będzie dużo błogosławieństw, bo jest sporo trygonów, więc zwłaszcza ten trygon Słońce-Saturn 24 będzie dla nas ważny. Nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia. Bądź pozytywny. Wszystko najgorsze już za tobą. Spójrz w górę ku światłu. Cudownie. I zobaczymy jeszcze przed kartami anielskimi, co Archanioł Michał będzie chciał nam powiedzieć. Zobaczymy. Poradę na ten tydzień od Archanioła Michała. Sama wypadła. Jakaś sytuacja zmierza do rozwiązania. Jeszcze się nie rozwiąże w tym tygodniu, ale już zmierza do rozwiązania. Zobaczmy jeszcze trzy karty anielskie. Co nam anioły chcą powiedzieć na tydzień 21-27. Sonia. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. W tym tygodniu możecie mieć odwiedziny kogoś z drugiej strony bliskiego i przekażę Wam jakąś wiadomość, więc zwróćcie uwagę na sny. To przede wszystkim Sonia. Bethany mówi o tym, jeśli dbasz o siebie, korzystają na tym wszyscy.
Pozwól sobie dziś na coś relaksującego. Masaż, kąpiel w soli morskiej lub pedicure. Słuchajcie, kąpiel w soli jest wspaniała, bo kąpiel w soli jest silnie oczyszczająca. Jeżeli czujecie się źle, na przykład wiecie, że macie takie bóle głowy, takie pulsujące albo takie ciśnienie w głowie, często są to ataki energetyczne. Wtedy jak sprawdzić, czy to jest atak, czy ból głowy? Bierzemy szklankę, wypełniamy ją wodą, dosypujemy soli, prosimy na głos Archanioła Michała. Proszę Cię, Archaniele Michale, natychmiastowo odetnij wszelką złą energię, która teraz we mnie uderza. Palimy białą świeczkę, podgrzewacz. Słuchajcie, od razu tak naprawdę czujecie ulgę po wypiciu tego. Więc ja myślę, że wtedy to jest najlepszy sposób, żeby sprawdzić, czy to ból głowy, czy to atak energetyczny. I ostatnia karta anielska, Zana. Jesteś chroniony od wszelkiego rodzaju krzywd. Najgorsze za tobą. Odpręż się i poczuj bezpiecznie. Jeżeli przyjmujecie tę kartę, wpiszcie w komentarzu słowo Zana. A teraz zobaczymy, co anioły nam powiedzą na ten tydzień. Zadajcie proszę pytanie kartom anielskim, wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi i zobaczcie, co anioły mają Wam do powiedzenia, do odpowiedzenia na Wasze pytanie. Ja wybieram kartę numer 2. A trzy wypadły. Słuchajcie, dla kogoś jest poprawa zdrowia, to zdecydowanie, a dla kogoś wyjątkowe wskazówki intuicyjne. Karta numer 1. Karta numer 2 i karta numer 3. Ruszamy. Jeżeli wybraliście kartę numer 1, podejmij działanie. Albo to ktoś podejmuje działanie. Jeżeli kartę numer 2, decyzja należy do Ciebie. A jeżeli kartę numer 3, wypatruj znaku. No cóż, moi mili, zapraszam Was na czytania prywatne w tym tygodniu. Jestem dostępna od poniedziałku do piątku. Życzę Wam cudownego tygodnia, prowadzenia anielskiego, dużo zdrówka, poprawy zdrówka, tak jak pokazują karty, obfitości i wszelkiego rodzaju przyjemności. Do zobaczenia na czytaniach prywatnych.